Od czterech lat na rynku akademickim działa Wyższa Szkoła Biznesu imienia biskupa Jana Chrapka w Radomiu. Nowoczesna prywatna uczelnia kształcąca wysokiej klasy specjalistów, bez których nie można wyobrazić sobie efektywnie funkcjonującego przedsiębiorstwa czy instytucji.
Uczelnia szczyci się patronem, którym jest świętej pamięci biskup Jan Chrapek. Wzięliśmy na siebie zobowiązanie, aby kształtować środowisko akademickie zgodnie z wartościami, które przyświecały działalności biskupa. Podążanie śladami patrona skłoniło uczelnię do ustanowienia nagrody Mój Radom. Będzie ona przyznawana osobom i instytucjom, które przyczyniły się do poprawy jakości życia mieszkańców Radomia i regionu za działalność charytatywną, gospodarczą, twórczość naukową i literacką.
Wyższa Szkoła Biznesu spełnia oczekiwania młodych ludzi, którzy aspiracje zawodowe i życiowe plany łączą z potrzebą zdobycia wysokich kwalifikacji. Dlatego też Wyższa Szkoła Biznesu pomaga zainwestować w wiedzę i umiejętności. Będą one procentować zawsze niezależnie od sytuacji gospodarczej. Wyższa Szkoła Biznesu takie solidne wykształcenie zapewnia. Gwarancją jego uzyskania jest znakomicie dobrana, wysoko wykształcona kadra naukowa. Wyższa Szkoła Biznesu imienia biskupa Jana Chrapka prowadzi naukę na studiach licencjackich: bankowość, rachunkowość, ubezpieczenia gospodarcze, europeistyka, administracja publiczna. Na studiach inżynierskich technika samochodowa i ubezpieczenia komunikacyjne oraz informatyka stosowana.
Absolwenci informatyki są świetnie przygotowani do pracy w różnych firmach, od bankowości po przemysł. Szczególnie atrakcyjną specjalizacją jest teleinformatyka i transmisja danych.
Kształcenie ustawiczne można realizować na studiach podyplomowych w zakresie integracja europejska, informatyka, rachunkowość, likwidacja szkód komunikacyjnych, szacowanie nieruchomości, zarządzanie administracją publiczną oraz na specjalistycznych kursach i szkoleniach nadających certyfikat umiejętności składania wniosków o dotacje Unii Europejskiej. Szkoła prowadzi studium języków obcych z lektoratem języka angielskiego, niemieckiego i włoskiego. Przeprowadza egzaminy T E L C i nadaje certyfikaty. W Wyższej Szkole Biznesu prężnie działa wydawnictwo naukowe publikujące książki i czasopismo naukowe oraz pismo studenckie.
Nasza Akademia jest pismem redagowanym przez studentów Wyższej Szkoły Biznesu, którzy na jej łamach przybliżają młodym ludziom problematykę Europy, kariery i życie akademickie naszej uczelni.
Praktyki zawodowe odbywane w renomowanych przedsiębiorstwach i instytucjach przygotowują do skutecznej działalności w gospodarce sektora rządowego oraz prywatnego. A Stowarzyszenie Rzeczoznawców Techniki Samochodowej i Ruchu Drogowego, jak i Instytut Transportu Samochodowego w Warszawie to ważne instytucje, od których nasi studenci uzyskują praktyczną wiedzę z techniki samochodowej. Współpraca z europejskimi uczelniami w ramach organizacji E U C E N, program Sokrates Erasmus i funkcjonujący system E C T S umożliwia studentom wymianę akademicką i udział w międzynarodowych konferencjach.
Absolwenci naszej uczelni uzyskują dyplom ukończenia studiów oraz suplement do dyplomu. Jest to dokument, który spełnia wymogi Unii Europejskiej od osób ubiegających się o pracę.
Uczelnia dysponuje własnym budynkiem z nowocześnie wyposażonymi aulami, salami wykładowymi, pracowniami informatycznymi, wyposażonymi w wysokiej klasy komputery i liczącą dziewięć tysięcy woluminów bibliotekę. Tradycyjne wychowanie fizyczne zastąpiły tenis stołowy, koszykówka, siatkówka, aerobik, taniec towarzyski i, jak na biznesmenów przystało, jazda konna. W świecie interesów trzeba mocno trzymać się siodła.